Chcecie zobaczyć, jak wygląda Quintus? Chodźcie, pokażę Wam. Zaczniemy od korzenia. Mata jest już bardzo dobrze przerośnięta. Nasiona były wysiewane 16 grudnia, dzisiaj jest 17 luty. 5 pierwszych zawiązków zostało usuniętych. Wydaje mi się, że powinno być troszeczkę więcej ze względu na to, jaką aktualnie mamy pogodę. Jesteśmy już po pierwszych zbiorach. Quintus jest rośliną generatywną, która znosi czy preferuje niskie EC, dlatego też w tym roku ze względu na ograniczenie kosztów produkcji i zoptymalizowanie ich, była to odmiana, która była bardzo często wybierana do tych najwcześniejszych nasadzeń. Mamy na roślinie już naprawdę bardzo dużo zarówno w pełni wykształconych owoców, zawiązków, takich pośrednich owoców. Rośliny już są też ogłowione. Teraz czekamy tylko na troszkę więcej słońca. A u Was już też jest zielono? Pochwalcie się.